Teraz ty mnie, Bobo, posłuchaj.
Ale chłopie, nie!
W tej sekundzie idziesz do więzienia. Nie, nie, nie.
No na pewno, Abela, ja nigdzie nie idę, ja w tym momencie.
Ja idę cię zaprowadzić do więzienia, więc zdejmuj tą zbroję. Gościu, ty nie rozumiesz, jaką ja mam zbrojkę.
O, patrz, życie.
Ja pierwszy raz zdjąłem elytrę, a założyłem prawdziwą klatę od dobrych kilku miesięcy, żeby cię tutaj rozklepać, rozumiesz to?
Normalnie życie. To!
Teraz cię rozklepuję.
Ja zaraz ciebie rozklepię, bo mnie normalnie bezpodstawnie chcesz, bezpodstawnie mnie chcesz tutaj normalnie do jakiegoś pierdla wysłać.
Nie, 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 mam się podbudować obsydianem? Mam cię siłą tak za... Nie bezpodstawnie, nie bezpodstawnie.
Tak nie będzie.
Podglądałem cię, posłuchaj mnie, podglądałem cię, podsłuchiwałem i słyszałem, że chcesz zniszczyć Milionowice.
No, na pewno. I co wywnioskowałeś z tego podglądania?
Usłyszałem to na własne uszy, że chcesz zniszczyć Milionowice.
O, nie. No tak, zniszczyć, lata, tata.
I dlatego Tak, serio, podsłuchiwałem cię i widziałem.
Ty chłopie, ty...
Ty robisz mury, bo boisz się, że Milionowice ciebie zaatakują.
No, lata, tata.
A to nieprawda. To ty chcesz zniszczyć Milionowice, więc idziesz do pierdla, aby się...
Proszę nie podchodzić w tym momencie.
Ale...
O, już się nie ma normalnie, nie podchodzić tutaj do mnie, bo ty bezpodstawnie mnie do jakiegoś, nie wiem, no przychodzisz i nagle do jakiegoś pierdla.
Dobrze. Idziesz czy nie idziesz?
Nie pójdę do żadnego pierdla. I koniec, kropka.
Idziesz czy nie idziesz?
Nie, nie idę.
Aha, ty nie idziesz do żadnego pierdla, nie, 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 nie.
Nie idę.
Ja w tym momencie idę i cię, stary, muszę wyjaśnić, żebyś poszedł do tego więzienia i się namyślił.
Nie, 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 tak nie będzie. Ej, ale wiesz, że mnie nie wyjaśnisz, Abra, nie masz opcji nawet mnie wyjaśnić, bo dzięki tobie mam superancki łuk i nawet nie podejdziesz do mnie, Abra.
O, ty. I po to ci to było? Po to ja tworzyłem ci epickie itemy, żebyś ty mnie teraz rozklepywał? No to jest nie w porządku, no to jest...
Tak, nie, że rozkleja, broń Boże, ja nie będę cię rozklepywać, tylko ja do żadnego Abera pierdla nie pójdę w tym momencie, więc zwariował!
Dobra, ja cię tutaj rozwalam, ja cię tutaj rozwalam, rozumiesz?
Tak, nawet nie dasz rady mnie rozwalić, ja po prostu uciekam w tym momencie.
Jesteś teraz klepany. Idziesz w tym momencie do więzienia. Nikt nie będzie rozwalać Milionowic, rozumiesz to?
O!
Nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek rozwalał.
Rozwalać milionowice! Kto powiedział, że ja chcę rozwalić milionowice, Abra?
Ty powiedziałeś, podsłuchiwałem cię, ty uważasz, że my chcemy cię zaatakować, a tak naprawdę ty chcesz nas zaatakować.
No, na pewno nie powiem nawet kiedy, nawet, oj, nie, dobra, wiesz co, poczekaj, bo ja sobie muszę zjeść tutaj, bo,
Tak, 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 a może jednak się posłuchasz i pójdziesz do więzienia, co?
a wiesz co, poczekaj, poczekaj, ło, mam pół serduszka, to wiesz co, rozwalę to, nie, rozwal!
Dobra, i teraz cię rozwalam, i teraz cię rozwalam. Wyjaśniam cię, żebyś nie miał żadnych itemów. No i dobra, i fantastycznie, słuchajcie, udało się rozwalić Bobo. Gdyby ktoś nie wiedział, to tak, Bobo normalnie, słuchajcie, zbroi się i zbroi całe Bobowice, bo on chce zaatakować Milionowice. Więc ja naprawdę bardzo grzecznie chcę tylko, słuchajcie, Bobo wcisnąć do pierdla, aby on po prostu przemyślał swoje postępowanie. I potem niech wyjdzie. Potem możemy znowu być przyjaciółmi, ale nie mogę dopuścić do tego, że ktoś rozwali nasze miasto. No co?
Ja cię po prostu w tym momencie wyjaśniam, o, patrz, zmieta ci wyjaśniam, oj, wiesz co, Abela, poczekaj, bo ja się pomyliłem i ja zamiast miecza wziąłem motykę.
No co? Ty mnie naprawdę motyką będziesz mnie rozwalać? Gościu. I jeszcze zbrojka bez enchantów. <laughs> Ty idziesz na klepę z motyką. Stary, ja cię zapraszam bardzo serdecznie do nowego więzienia.
Cicho! Proszę się nie śmiać!
Chodź tutaj, pójdziesz ładnie do więzienia.
Wziąłem motykę zamiast miecza.
Ty dopiero się skapnąłeś, że to jest motyka? Przecież ja ci to pół minuty temu powiedziałem.
Serio, ja myślałem, że to jest A to było...
Jezu, nie, nie, nie. I taki ktoś chce zniszczyć Milionowice. Nie, no trzymajcie mnie.
Ja teraz rozwalam! Tyle, o, motyką.
No nie, no.
<laughs> Ty, a oddasz mi mieczyk, Abra, bo mieczka nie mam.
Dobra, masz ten miecz, ale chodź do więzienia, naprawdę chodź, bo nie chcę nie chcę cię rozwalać.
O, no, dobra, to ja pójdę. A ten, jeszcze daj mi coś do jedzonka, bo jedzonko mi wziąłeś.
Dobra, masz stare to <laughs> jedzonko i po prostu chodź z tą motyką.
O, tuła.
Dobra, słuchajcie, chyba udało mi się ogarnąć Bobo. W tym momencie on już się słucha i gdyby ktoś pytał, spokojna głowa.
Dobra, to...
Na szczęście zabrałem jego kill-off, więc on raczej nie będzie miał nawet jak wyjść z tego więzienia. Chodzi, słuchajcie, o więzienie, które się znajduje tam. Jest to teraz jedyne więzienie na Milionowicach, z którego ja jeszcze nigdy wcześniej nie korzystałem, nawet nigdy wcześniej w nim nie byłem, ani nie wpakowałem Bobżdyla tam wcześniej. On tam... Dobra, uff, już myślałem, że uciekł. Okej, widać, że to więzienie, słuchajcie, nie jest skończone, ale dowiedziałem się od Elvisa i Agentixa, którzy to budowali, że jak najbardziej ono w środku już jest jakby zdatne do użytkowania, można tak powiedzieć, no, że więzień nie ucieknie, więc skorzystamy z tego pierdla i Bobo nie ucieknie. Co jest, byczku?
Ale z tego pierdla nie da się uciec, bo tu jest obsydian.
Stary, tutaj pod tą lawą jest obsydian, kumasz to?
Nie, no chyba żartujesz sobie ze mnie.
Stary, spójrz na to. Dobra, albo nie będę zamurowywać, bo ty potem jeszcze to zepsujesz. Ale słuchaj, to więzienie jest naprawdę, no, mocne.
No.
Spójrz na to, pajęczyny, przez które oczywiście, wiadomo, długo się przechodzi.
I... No. Ale to mi się...
Tutaj borówki, no.
Abela, wiesz co ci powiem? Ja jednak zmieniam zdanie i ja wracam do Bobowic. Pozdro.
A mam rozwalić ci Bobowicę?
Nie, to dobra, to jednak się słucham.
No to chodź najszybciutko do pierdla, patrz, patrz, w ogóle tutaj nawet są murki z pajęczyny.
No to pójdę już do pierdla. Patrz co mam! Mam patek los pierdala! <laughs>
Ale ty jakby, okej, miej go, miej go, ale to sobie mózg możesz nim popsuć, okej?
O, patrz, tutaj, bo tu muszę pajęczynkę zniszczyć, żeby...
Dobra, ja ci już pomogę, no chodź i już chodź tutaj po prostu ładnie, pięknie.
O, ojej, kogo?
I teraz patrz na to, patrz na to, stary, rozumiesz to?
Co tu jest? Co tu jest?
Rozumiesz, co my tutaj mamy?
Co tu się dzieje?
To jest coś takiego, żeby jakieś samochody nie mogły tędy przejeżdżać, kumasz? Mocne, co?
Oho!
Mocne, patrz. Zakład karny Milionowice, obiekt monitorowany 24 na...
No, mocno, bardzo mocno powiem. O, patrz. <laughs> Wpadłeś do lawy, Abera!
Ty się dobrze czujesz? Ty, bo tu nie ma gruntu nawet! Jak ja mam stąd wyjść? Halo, pomoc!
Abera, pomagam!
Ej, pomocy!
Już pomoc!
O kurde, stary, masz jakąś wodę czy coś?
<laughs> Już ci pomagam! Tutaj!
Daj!
Szybko stawiaj! Co się dzieje?
Nie! Stary, nie mogę!
Abera, no stawiaj pod sobą bloczek!
Dobra, coś ty narobił, stary!
Jo, o! I...
Jak ty pójdziesz teraz do pierdla już na pół życia chyba. Ja nie wierzę. Ej, dobra. To jest idealny dowód na to, że to więzienie naprawdę jest mocne. Naprawdę jest mocne.
No, serio jest mocne.
Spójrz na to. Masz wejście numer 1, wejście numer 2. Zakład karny Milionowice, nieupoważniony wstęp wzbroniony.
Co to jest? Jak oni tu napisali takim coś?
Stary, to jest mocne, nie? To jest mega mocne. Dobra, stary, wbijaj się tutaj do środka.
O! Ja nawet nie wiedziałem, że to da w Minecrafcie.
Zapraszam.
Dobra, idziemy. No, to w ogóle...
Przechodzimy, oczywiście zamykamy tutaj. Ty, czemu to się nie zamyka? Aha, dobra, okej, dobra.
Ja tu wchodzę, a wiesz, że jak tu wejdziesz, to już nie wyjdziesz?
Zamykamy tutaj ładnie za sobą. Ty, stary, tu jest tak napisane?
Nie, ale, a dobra, da się jednak wyjść. Co to jest?
Da się wyjść? Zaraz się nie będzie dało. Tu jest przeszukiwanie, tu są rzeczy prywatne więźnia i teraz tak, słuchaj, ja cię tutaj przeszukuję.
Przeszukiwanie. No.
Wyrzucaj mi wszystkie swoje rzeczy. Wyrzucaj mi swoje wszystkie rzeczy. Dawaj, dawaj, jazda.
Już wyrzucam, proszę.
Jazda. A wy, moi drodzy, obejrzyjcie ten film do końca i napiszcie w komentarzach więzienie dla Bobo, jeżeli chcecie dostać serduszko. Tak, więzienie dla Bobiksona się tutaj należy.
Już
A budki to co? Przecież ja widzę.
nie. A budki, no faktycznie mam jeszcze budki, mam jeszcze to i mam to.
No widzę. Kilof tutaj mam twój, więc chyba jest wszystko spoko.
O, proszę.
Dobra, okej, nawet łopatę. Okej, ziemniaki zostawię. Niech masz, nie, jakby miej tutaj ziemniaki.
Uważaj, szkielet za tobą był! Strzelił ci z łuku, uważaj, Abela.
Co? Tu nie...
No?
Okej, dobra, w każdym razie, to są twoje prywatne rzeczy. Więc teraz tak, zapraszam tutaj dalej.
Tak.
Chodź tutaj ładnie, pięknie ze mną oczywiście. Chodź tutaj, Bobby.
No jest dobra, o, jest idę.
Dobrze, okej, teraz musimy tak, musimy to oczywiście pięknie zamknąć. Dobrze, wyszliśmy i teraz tak, spójrz na to.
I?
Tutaj za kratami masz obsydian.
Wow.
My oczywiście przechodzimy tutaj, więc chodź tutaj, patrz, zapraszam tutaj ładnie, pięknie.
Dobra, idę, oczywiście.
I teraz tak, tu jest jedna cela.
A ty znasz w ogóle to więzienie, bo ja tu pierwszy raz w życiu jestem.
Stary, ja też jestem tutaj pierwszy raz, ale dostałem informację od Elviso, że już jak najbardziej można z tego korzystać, więc zapraszam cię tutaj do tej celi, bo widzę, że ta jest jeszcze...
A tam dalej nie idziemy?
No stary, ta jest jeszcze niewykończona, więc wchodź do tej celi i tutaj nie narzekaj.
Dobra, wchodzę tutaj.
Dobra, masz tutaj pryczę, masz tutaj normalnie łóżko, jedno, drugie, które sobie wybierzesz.
O, będę się kąpać.
Masz tutaj nawet, stary, to jest chyba wychodek, wiesz?
No, jak tu wejść? Ja nie mogę wejść, Abela, do tego, do środka, czemu?
Stary, a myślisz, że to jest bardziej umywalka, czy to jest kibel jakby?
A tam, ale zawsze dało się wchodzić, a to się coś...
Ale, o, ja wszedłem sobie, stary, wiesz co?
O, da się, dałeś radę.
To jest chyba jednak sracz, tak mi się wydaje.
A! Ja się tam wykopałem chwilę temu, a teraz ty pływasz!
Te gacie brudne, to byś tam wyprał, co?
<laughs>
To wypierzesz sobie te gacie, co?
Dobra, już wypiolę, oczywiście, o, ty, ga,
O, ej, ty miałeś nederytowe spodenki tutaj? Bobo! Ja cię przeszukałem!
Jakie ty wiesz co?
Dobra, zostań tutaj.
Ja sobie muszę tutaj, o, ten, Abela, powiem ci, dobra, to wracam, oczywiście, że trzeba wrócić, Abela, ewidentnie trzeba wrócić.
Nie, wracaj tam, wracaj tam. Mam cię rozklepać? Mam cię rozklepać teraz? Wracaj tam, wracaj tam. Oddawaj te rzeczy w tym... Dobra, no to cię wyjaśniam w takim razie. Wyjaśniam cię w takim razie.
Jak to? No już oddaję, Abela, proszę, proszę, wszystkie oddałem, wszystko.
No to oddawaj. Oddawaj. I w takim razie tak, zostajesz tutaj.
O.
Słuchaj, ustalamy, że dopóki nie rozmyślisz się ze swojego idiotycznego planu podbicia milionowic, to stąd nie wychodzisz.
No. Ale chłopie, żadnego takiego planu nie było, bo ty się chyba normalnie ze świniakiem na łeb zamieniłeś.
Stary, ja słyszałem, że ty chcesz rozwalić milionowice, bo one niby chcą cię zaatakować, a to jest nieprawda.
O, zostawiam łóżkiem drzwi. O, już nie wejdziesz.
Aha, dobra, ty, ale jakby wiesz, że ja mogę zrobić sobie tak. Dobra, wiesz co, po prostu tutaj zostań, namyśl się, a ja oczywiście będę cię tutaj obserwować, bo no chyba nie myślisz, że ty stąd zwiejesz, no nie?
A, ale nie wejdziesz. Nie, a pytanie, kiedy będzie jakieś jedzenie w więzieniu?
No co? Jedzenie? Masz ziemniaki, przecież ci dałem ziemniaki, już nie pajacuj tutaj, byczku, no.
No. A, gdzie jest stołówka?
Dobra.
Ja przepraszam bardzo.
Co? Co jest?
Stołówka.
Nie ma żadnej stołówki dla ciebie, gościu. Jak ja mam to?
No, ja ci dam na pewno, jak nie ma żadnej
O, dobra, teraz jest zamknięte. W takim razie tutaj wychodzimy Klikamy tutaj ładnie, pięknie to i mam nadzieję, że stary nie będziesz wychodzić, bo ja oczywiście na twój nick tutaj będę cały czas patrzył. Dobra, słuchajcie, ja zbudowałem sobie choinkę wartownika, żeby patrzeć, czy Bobo się rusza, ale jego nick nie rusza się w ogóle. Dobra, no rusza się, ale po pokoju. Widać, że to, słuchajcie, jest w obrębie jego celi, więc spoko, niech on tam zostanie. Widzę, że tam nawet, słuchajcie, jest przejście i powinniśmy się udać tam. Jestem na murach i oczywiście tych murów, słuchajcie, opuszczać nie będę patrzył. Teraz jestem idealnie nad Bobo i patrzę, czy jego nick tutaj znika, więc słuchajcie, jesteśmy bezpieczni. Tutaj, o, patrz nawet, tutaj, patrz, jakie kurde są zasieki. Ej, naprawdę mega, mega mocno. Moi drodzy, ja tylko szybko wam przypomnę, www.abraety, wpadajcie, zamawiajcie. Są kozackie koszuleczki, letnie kolory, letnie, słuchajcie, wzory. Niedługo w ogóle będzie wzór z Bobo, więc www.abraety, wpadaj, zamawiaj. Pierwszy link w opisie. I teraz tak, słuchajcie, pytanie, ile Bobo zajmie czasu, takie, wiecie, zreflektować. Co jest w ogóle? Ty, czemu jego nick był bardzo pod ziemią, czy mi się tylko... O nie, o nie, o nie, jak tutaj przejść?
I co tam, Abela? Pozdro, co tam słychać?
Tu są przecież zbrojki, słuchajcie, to jest normalnie zbrojownia, ale ja nie mogę z tego nic zabrać. Ja muszę tutaj wyjść.
Abela, kiedy jakieś jedzenie będzie w pierdlu?
Ty, a czemu twój nick jest pod ziemią, co?
Halo? Jak to pod ziemią mój nick jest?
Ty, jak ja mam tam wrócić?
Ja jestem w pokoju.
Jak ja mam tam wrócić w ogóle? Ty, ja nawet nie wiem, jak tam wrócić.
Ja jestem grzecznie, Abela, siedzę w swoim pokoju, nie wiem, o co ci chodzi.
Tu jest wejście dwa. Ty, dobra, rozwalam te kraty w takim razie. Czekaj, ej, ja widziałem twój nick pod ziemią normalnie bez jaj, stary.
Abela, ja sobie grzecznie siedzę w pokoju, ja nie wiem, o czym nawet ty mówisz, o jakiś, nie wiem, ja wychodzę.
Ty, dosłownie teraz wchodzę do twojej celi, a ciebie tutaj nie ma.
Niemożliwe, Abela, że mnie nie ma w mojej celi.
Gdzie ty jesteś?
No co żeś ty, chłopiec, zwariował? Weź tam się rozejrzyj jakoś lepiej, bo ja ewidentnie jestem w pierdlu.
Ale... Ej, słyszę? Ty, stary! Czy ty zrobiłeś pod łóżkiem okopy jakieś?
Co? Nie! Abela, patrz na górę! Jestem na dachu! Pozdro! Ja sobie idę!
Ty jesteś ten...
<laughs> No lubię sobie teraz, o, na spacerek poszedłem.
Jak ty wyszedłeś? Jak ty wyszedłeś? Nie, ja ci zabrałem kilof. Na własne oczy widziałem, jak ci zabrałem kilof.
Na spacerek poszedłem, Abela, jednak nie zablałeś!
O nie, ale ty jesteś klepany.
Tak naprawdę to ja miałem całkowicie.
Ale ty będziesz teraz klepany. Gdzie ty jesteś? Gdzie?
No tutaj.
Lamusie, wracaj tutaj. Wracaj tutaj, lamusie.
A wiesz, co ci powiem, że tak naprawdę to ci szkielet nie strzelił z łuku, tylko to ja mam łuk!
Dobra, nie, idę cię rozwalić.
Oj, mamy przypał, mamy przypał, mamy przypał!
Idę cię rozwalić, rozumiesz to? Rozwalam cię. Rozwalam cię teraz. Jesteś tak klepany teraz.
Ja cię sunę! Nie! No nie! No co to się wyda?
No i dobrze, no i dobrze. I teraz wracaj tam do tej celi. Patrz, on nawet zbrojkę miał. I hełm, i tutaj klatę. On miał jakiś kilof? Nie, miał miecz. Miał łuk? Ej, ale on nie miał kilofu. Czy mi się wydaje? Czekajcie, zbiorę jego rzeczy i wtedy będę wiedział, ale to jest mega dziwna akcja. Jak on wyszedł? Dobra, Bobżdyl, słuchaj mnie teraz, nie będziesz mnie tutaj łapać na jakieś trapdory, nie ma takiej opcji. Wchodź tutaj do więzienia. Wchodzisz tutaj do więzienia.
Nie, ja nie wchodzę do więzienia, ja nie wchodzę, pozdro.
Wchodź tam do więzienia. Wchodź tam do... Bo cię rozklepię, rozumiesz to?
O, dobra, wchodzę jednak wchodzę do więzienia, a jednak wychodzę, <laughs> dobra, wchodzę!
Dobra, idź tam. Mam ci no to cię rozwalam w takim razie. No i tyle będzie. Okej, idziemy na przeszukiwanie. Wchodzisz tutaj i przeszukuję cię.
Ale ja nic nie mam, Abela, o, <laughs> dawaj, przesłuchuj.
Nic nie masz?
Dobra, gościu, ale gdzie jest ta A tu mam twoją motykę, dobra, spoko, to ja nie wiem jak ty.
A tu trzeba włożyć moje itemy do skrzynki, nie wiesz, że tak się robi?
No to ja potem włożę.
Zawsze wszystko.
Teraz idziesz do celi.
Ale nie, no teraz trzeba, Abela, złożyć itemy.
Nie, nie, teraz idziesz do celi.
No jak to walki, no na pewno, no jak to tak, Abela?
Zapraszam do celi. Zapraszam do celi.
No jak to niby tak? No ja cię sunę.
Wracasz do tej celi tutaj.
W ogóle patrz, co tu się dzieje, Abela, patrz, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje?
No masakra po prostu, nic się jednak nie dzieje, jednak się nic nie działo.
Dobrze, w takim razie nie będziesz miał teraz nawet łóżek, nie będziesz miał nic.
Aha.
Masz tam tylko stary zlew i jakiś, nie wiem co to jest, stary sedes?
O,
To nie jest sedes? Dobrze.
Abela, widzisz mnie?
Wiesz co, nie widzę cię, widziałem tam dziurę, ale tam jest obsydian, więc spokojna głowa. Ja w takim razie mogę teraz podkładać te rzeczy, ale no dobra, kilof też mogę, bo i tak nie wyjdziesz, więc spokojna głowa, raczej się o to nie martwię.
No nie.
Co to jeszcze było twoje? To chyba było twoje, to chyba było też stąd.
No, tak mi się wydaje, że ewidentnie to było...
Ej, czemu ja słyszę? Jak ty wyszedł?
O, nie szybko!
Nie, wracaj tutaj, gamoniu, ty!
<laughs> Ja uciekam, Abela!
Wracaj tutaj, jak to?
Ewidentnie uciekam.
Nie, naprawdę nie będę tego tolerować, nie będę tego tolerować teraz, rozumiesz to?
Pozdro, Abela, pozdro, trzymaj się! Ogólnie to powiem ci bardzo fajnie w tym pierdlu, ale no ja nie skorzystam z...
Nie, nie, idę ci rozwalić całe Bobowice. Całe Bobowice wybuchną za 3 sekundy, rozumiesz to?
I jak to mi rozwalić Bobowice, Abela?
To wracaj tutaj, jeżeli Bobowice mają nie wybuchać, rozumiesz to?
Dobra, wracam, wracam! Oczywiście, że ja wracam teraz do pierdla w tym momencie.
Wracaj do tej celi, do tego pierdla, ja cię tam zaobsydianuję. Nie będę tego w ogóle tolerować, jakby to jest to...
Ej, jak to za obsydianu jest, Abela? Co ty Wow!
Wracaj tam. Wracaj tam szybko, wracaj tam.
Zwariowałeś, Abela!
Dobra, ciach, jesteś rozklepywany.
What?
Okej, spoko, zabieram to, oczywiście tutaj stawiam obsydian, żebyś też nie miał jak wyjść.
O.
I teraz powiem ci tyle. Naprawdę mam cię po dziurki w nosie. No możesz sobie to otwierać, no ale widzisz, to jest obsydian, więc sobie próbuj otwierać.
<laughs>
No ja mam to konkretnie gdzieś.
I a dasz mi kilofa, Abela?
Nie, nie dam ci żadnego kilofa. Tutaj zamykam to.
Ale wiesz, że tu będę miał przypał wyjść.
Tutaj robię tak, tutaj robię tak.
Abela! Wracaj mi tu!
Okej, tutaj zamykam to w ten sposób, tutaj zamykam to w ten sposób.
Wypuszczaj mnie! Abela?
Dobra, stawiam drzwi. Nie, mam cię gdzieś.
Abela!
Zostajesz tutaj na zawsze, rozumiesz to?
Aha!
I po prostu tyle.
I
Ja wam powiem tyle, moi drodzy. Wy subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i oczywiście wpadajcie na sklep www.abra.yt, kozackie bluzy, koszuleczki, kubeczki i oczywiście wiele więcej. Ja sam śmigam i jestem zadowolony, więc wy też możecie. Pierwszy link w opisie, a ja wam życzę dobrego dzineczka, eleczko i pół!